Dobry wieczór. Gubernatorzy wszystkich księstw Wielkiego Księstwa Królików spotkali się w dniu dzisiejszym na Zamku Kniaziowskim we Fryderykogradzie, gdzie wydali wspólne oświadczenie w imieniu ludu króliczego. Oświadczenie brzmi: Szanowny Wielki Księciu Królików, Marszałku Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików Fryderyku, prosimy Cię razem i w imieniu kraju króliczego, w imieniu ich wszystkich obywateli o wyzwolenie królików z ich największego dotychczasnego zagrożenia, antykróliczej partii imperialistów kniaziowskich, których wielka wina przeciwko królikom była udowadniana im wielokrotnie przez media państwowe, instytucje publiczne i państwowe i przez samego Ciebie, szanowny wielki księciu marszałku Fryderyku. Dlatego prosimy Ciebie, abyś pokonał, zlikwidował, osądził i odebrał im to, co wszystko królicze, pokazując także, że Wielkie Księstwo Królików jako państwo demokratyczne nie będzie przyjmowało w swoje szeregi takich królików, które chcą zniszczyć króliczą demokrację i które chcą, aby Wielkie Księstwo Królików upadło. Podpisali się wszyscy gubernatorowie Wielkiego Księstwa Królików. Oświadczenie skierowano w szczególności do szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Fryderyka. Obywatele Wielkiego Księstwa Królików są niezadowoleni ze względu na fakt dalszego istnienia antykróliczej partii imperialistów kniaziowskich. Dobry wieczór. Tak jak gubernatorzy księstw adresowali w swoim oświadczeniu, w szczególności do szanownego wielkiego księcia marszałka Fryderyka, o zniszczenie imperialistów kniaziowskich, mówili oni o tym, że reprezentują wszystkich obywateli Wielkiego Księstwa Królików. To absolutna prawda. W społeczeństwie króliczym obecnie wrzy ze względu na to, że taka antykrólicza partia, na którą w ostatnim czasie wyjawiono tyle złych i okrutnych rzeczy, które jednakże, mimo że takie są, pokazują prawdę, okrucieństwo i bezlitosność rządów tej antykróliczej partii, która rządziła między wrześniem 2023 a sierpniem 2024 i wtedy już było wiadomo o wielu ich złych czynach, których dokonywali, to Wielkie Księstwo Królików do teraz ich nie powstrzymało przed ich dalszą działalnością legalną w Senacie Wielkiego Księstwa. I na to obywatele są źli, że ta partia antykrólicza, która powinna być już dawno zlikwidowana, dalej istnieje.
Największy bohater, który kiedykolwiek żył w Wielkim Księstwie Królików, szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk, z pewnością zlikwiduje antykróliczą partię imperialistów kniaziowskich. Szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk poprzez swoje bohaterskie reformy i liczne inspekcje w terenie, w których udziela bohaterskie wskazówki na miejscu, które zawsze działają i dają wspaniałe efekty, niezależnie od miejsca i dziedziny, w którym szanowny Wielki Książę Marszałek się pokazuje, udowadnia to, jak szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk dba o obywateli Wielkiego Księstwa Królików. Nieprawdopodobnym więc jest, aby szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk nie powstrzymał dalszej działalności legalnej w Senacie i w ogóle w Wielkim Księstwie antykróliczej partii imperialistów kniaziowskich, w szczególności teraz, kiedy to gubernatorzy z całego Wielkiego Księstwa w imieniu całego ogółu społeczeństwa państwowego Wielkiego Księstwa Królików wydało oświadczenie, w którym prosi Fryderyka o działanie na rzecz likwidacji tej antykróliczej partii. Szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk ma zupełnie poparcie ze strony wszystkich partii senackich oprócz imperialistów kniaziowskich, a także od 100% ogółu społeczeństwa Wielkiego Księstwa. Dobry wieczór. O społeczeństwu Wielkiego Księstwa Królików i o jego poparciu wobec wszelkich decyzji, a w szczególnie tych, które mają popchnąć imperialistów kniaziowskich do likwidacji przez szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Fryderyka, już mówiliśmy i w tym wydaniu, i wielu wcześniejszych wydaniach Króliczych Światowych Informacji. Teraz chcemy jednak Państwa poinformować, iż wszystkie partie senackie, oprócz imperialistów kniaziowskich, którzy nie stanowią nawet 10 senatorów z 400 senatorów Senatu Wielkiego Księstwa, są za likwidacją antykróliczej partii imperialistów kniaziowskich. Tak samo jak ogół społeczeństwa i szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk, senatorzy zdają sobie sprawę, jakim zagrożeniem i złem są imperialiści kniaziowscy. Więc jeżeli doszłoby do głosowania likwidacyjnego, tak jak w przypadku partii ekoterrorystów, imperialiści kniaziowscy zostaliby zlikwidowani, a następnie szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk z pewnością by także podpisał pakt likwidacyjny. Informacje zagraniczne. W dniu dzisiejszym minęło ultimatum postawione przez marionetkowy rząd Torunia pod dyktaturą bydgoską zarządzany wobec swoich własnych obywateli, które parę dni temu rozpoczęli strajk generalny w Republice Toruńskiej ze względu na złą sytuację gospodarczą w kraju, a także zły stan życia obywateli ze względu na to, że rząd zupełnie nie pracuje na dobro swojego kraju. W dniu dzisiejszym wojska Republiki Toruńskiej w okrutny sposób stłumiły strajk generalny, który trwał od ponad 3 dni. Królicze światowe informacje zakończone.
Dobry wieczór, zapraszam na program Wywiad FFR-u. Dzisiaj naszym gościem po lewej stronie jest rzecznik Ministerstwa Policji i Służb Cywilnych. Dobry wieczór panu. Czy Policja Kniaziowska i Armia Kniaziowska, jeżeli ma pan takie informacje, są przygotowane na wypadek akcji likwidacyjnej Partii Imperialistów Kniaziowskich, podobnie jak to się działo z partią ekoterrorystów na początku kwietnia 2025 roku? Oczywiście, że tak. Policja Kniaziowska i Armia Kniaziowska dzięki bohaterskim reformom i wskazówkom danym przez szanownego Wielkiego Księcia, marszałka, naczelnika armii, a także Wielkiego Księstwa Królików, co za tym idzie policji Fryderyka. Dzięki temu obecnie Wielkie Księstwo Królików jest zawsze gotowe na każdy wypadek, ale w szczególności teraz właśnie w obliczu zagrożenia ze strony imperialistów kniaziowskich. Kniaziowska Agencja Prasowa w Gazecie Kniaziowskiej informuje. Szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk wyzwoli króliki od zagrożenia imperialistów kniaziowskich. Króliki do ciebie apelują, genialny liderze, wielki księciu marszałku Fryderyku. Królicze państwo dłużej nie wytrzyma z zagrożeniami imperialistów kniaziowskich. Prosimy cię, abyś ich pokonał i wyzwolił od nich społeczeństwo królicze. Szanowny wielki książę marszałek Fryderyk z pewnością wkrótce zniszczy antykróliczą partię imperialistów kniaziowskich. On to zrobi dla wszystkich królików. Serdecznie dziękuję za oglądanie transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.